Dzisiaj wam przedstawię, jak wygląda moje konto Fortnite. Więc teraz sobie zacznijmy od zbieraków. Jak widzicie, mam różne zbieraki. Mam na przykład rozdrza... Ojojoj. Rozżarzona zemsta. Mam na przykład właśnie czekana. Mam wielki gryz. I mam nawet topór Quiverty, który wygląda naprawdę spoko. No niestety mogliście się spodziewać zbieraka takiego jak gwiazdka. Mogliście oczywiście się też spodziewać łopaty, czyli lodołamacza, Minty Xa, ale niestety takich rzeczy nie mam. Mam oczywiście też klingę skażonej szczeliny upiornego drifta. Mam elektryczne pazury. I mam też taki mroczny kilof. Teraz przejdziemy może sobie do lotni, bo lotni mam osiemdziesiąt osiem, a jakbyście cie-, byli ciekawi, to mam sto szesnaście zbieraków. No lotni mam naprawdę spoko, mam na przykład zimny front. Mam na przykład parasolki za wina z każdego sezonu. Nie, dosłownie z każdego. Mam nawet mam parasolkę za niemożliwą ucieczkę, jak oglądaliście na moim kanale niemożliwą ucieczkę, jak graliście niemożliwą ucieczkę w sezonie szóstym rozdziału drugiego, to powinniście wiedzieć, że taka na-, parasolka była za darmo. Mam prześwietną parasolkę. Mam taką lotnię. Mam oczywiście jeszcze taką. Ona jest jeszcze do zdobycia w karnecie. Mam bombla balonowego. Mam też dmuchaną płotkę. I mam też taką lotnię Batmana. Teraz przejdziemy sobie do smug. Smug mam pięćdziesiąt. Co wygląda ciekawie. Mam na przykład taką smugę z myśliwcami Taj, z Gwiezdnych Wojen. Mam nawet taką smugę, co wygląda ok. Mam taką smugę, fala zakrzywiająca. Mam nawet sypacz płatków. I mam jeszcze przepływ rzeczywistości. No nawet lotnia prezentuje się nawet całkiem spoko. Teraz emotek.
Yy, emotek mam osiemdziesiąt sześć, ruchowych dwanaście, synchroniczne, czyli takie interaktywne siedem. Mam sto trzy emoji, sto trzydzieści trzy graffiti, a zabawek niestety nie mam, bo w ogóle nie ma już zabawek w karnecie. Właśnie tak się prezentuje to wszystko. Jak widać, emotek mam naprawdę bardzo dużo, co można rozpoznać. No naprawdę dużo mam. Ekranów wczytywania i muzyki oglądać nie będziemy, ale możemy obejrzeć. Mam pięćdziesiąt trzy. Muzyk, piosenek, malowania do broni też możemy zobaczyć. dziewięćdziesiąt pięć. Mam nawet najcenniejszą malowanie do broni, czyli ogniokąty, która wygląda naprawdę całkiem fajnie i jest naprawdę używana czasami przez spoceńców. Mam też ekran wczytywania, sto trzydzieści siedem łącznie. No i teraz przejdziemy do czegoś, czego wszyscy czekaliście najbardziej, czyli jakie mam skiny w Fortnite. Więc teraz się przygotujcie. Uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden. I tak, i takie mam skiny w Fortnite. Mam na przykład właśnie takiego pana, mroczną kartę. Mam nawet miśka takiego. Jak widać, mogliście się oczywiście spodziewać bohaterki, au-, aury, syreny. Oczywiście ja niestety nie kupuję takich rzeczy, gdyż mnie po prostu na takie rzeczy nie stać. No oczywiście mam na przykład taką fajną urojoną. Mam groma takiego. Mam pumcie nawet. Pumcia nawet jest spoko. Mam nawet pana ś-, nieśmiertelnego. Mam nawet takiego fajnego skina. Ale szczerze musicie przyznać, że on jest podobny do mnie, nie? Jak oglądacie mnie na Instagramie, to wiecie, jak wyglądam. Mam Axelota. Mam Darka. Mam nawet Futrzaka. Nawet mam ostatnio reżimowca, który wysłał mi Dizowski, więc dziękuję, Dizowski, że wysłałeś mi tego skina, jestem bardzo wdzięczny. A skinów mam łącznie sto dwadzieścia jeden, co naprawdę jest zaskakującą liczbą. No widać, dużo gram w Fortnite'a, więc udaje mi się wszystko zdobywać. No i
S F E E B L
jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale. A teraz i widzimy się następnym razem.